Portal WRC.pl.
20 października w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Wągrowcu podczas wernisażu wystawy zorganizowanej w ramach Wielkopolskiego Festiwalu Fotografii imienia Ireneusza Zjeżdżałki wręczono nagrody rzeczowe laureatom konkursu zorganizowanego przez Głos Wągrowiecki pod nazwą Uchwyć wakacje w obiektywie.
Tegoroczny plon konkursu zaskoczył nas bardzo, albowiem wpłynęło ponad 300 prac, które po prostu są pracami pod względem ilości rzeczywiście ogromniastymi, że tak powiem kolokwialnie. Ogromniastymi dlatego, że reprezentują różnorodność dokonań, w tym również dokonań artystycznych, ponieważ są wśród tych prac piękne perełki fotograficzne, które jury nagrodziło.
Jury, któremu przewodniczył Władysław Nielipiński, oceniło łącznie 337 fotogramów nadesłanych przez 109 autorów. W skład komisji weszli także Zbigniew Paulus, Jerzy Mianowski, Tomasz Śruda oraz Krzysztof Rokosz. Zgodnie z regulaminem konkursu prace zostały podzielone na dwie kategorie: młodzieżową, autorzy do lat 18 i dorosłych, autorzy powyżej 18 roku życia. Do kategorii młodzieżowej zakwalifikowano 114 prac 52 autorów, natomiast do kategorii dorosłych 223 prace 57 autorów.
Spoczynkowej. Ja może się odniosę tak bardziej konkretnie do tego, jak zostały odczytane niektóre zdjęcia, które są tu zaprezentowane. Być może nasze jurorskie spojrzenie, ono się mija nawet z zamysłem autorskim i często tak bywa, że tak jest. Być może, że to, co my widzieliśmy wówczas, co sobie wzajemnie dopowiadaliśmy jako jurorzy oglądając dane fotografie, mija się z tym, co Państwa odczuciami, że Państwo patrząc na dane zdjęcie widzicie inną anegdotę, inną opowieść, inną bajkę niż to, co widzieliśmy my. Ale zdjęcie, które zyskało nasze najwyższe uznanie, Grand Prix, zdjęcie przedstawiające prostą, banalną, zdawałoby się sytuację, jaka jest do zaobserwowania pewnie w jakichś ciepłych krajach, bo ze względu na rodzaj zwierzęcia to tak by to wynikało, ale również nad polskim morzem często widzimy, nie wiem, czy ludzi na koniach też wzdłuż brzegu morza jadących. W związku z tym niekoniecznie to zdjęcie musiało powstać, a gdzieś w dalekich krajach można je było wykonać również w Polsce, tylko pod tego wielbłąda wstawić owieczkę czy innego konika i będzie w Polsce. Nieważne, to jest nieważne. Prosty zabieg, genialny moim zdaniem, zakrzywienia tego widnokręgu, zakrzywienia tego brzegu morskiego sprawia, że Rodzi się anegdota, rodzi się opowieść o wieży świecie, który obiega świat naokoło, że wakacje najczęściej się z tym kojarzą, że wyjeżdżamy gdzieś w świat, okrążamy kulę ziemską i ta prosta taka techniczna sztuczka spowodowała, że zdjęcie stało się wielowątkowe, stało się opowieścią o naszych podróżach, których coraz więcej dzięki znowu współczesnym środkom komunikacji możemy realizować. Zdjęcie drugie, drugą nagrodę, które dostało z kolei całkiem inna historia, nawiązująca wprost do konkretnie tegorocznych wakacji, gdzie dotkliwym problemem dla mieszkańców wielu regionów Polski były nawałnice, burze i inne zdarzenia takie atmosferyczne. To zdjęcie tą grozę związaną z tymi przeżyciami potrafiło w sobie zawrzeć. Nie jest to może jakieś piękne zdjątko, które warto na ścianę powiesić. Zdjęć z piorunami było więcej, bardziej nawet fantastyczne, nawet bardziej kolorowe, bardziej te pioruny były jeszcze bardziej fajerwerkowe. Tutaj nie w tym problem, żeby takie zdjęcie z fajerwerkami zrobić. Problem w tym, żeby zawrzeć te poczucie niebezpieczeństwa, te poczucie, ta formuła czarno-białej fotografii, gdzie nie widać tych szczegółów w cieniach, w ten sposób, wydaje mi się, w sposób bardzo przejmujący została zawarta. Trzecia nagroda, jakże bezpretensjonalna rozmowa ojca z synem na plaży. Czuć ten luz, czuć te wakacje, czuć ten wypoczynek. To aż się chce tam być, aż się chce być tą kochającą matką, która pewnie to zdjęcie zrobiła. I to szczęście rodzinne emanuje, mimo że tej matki pewnie tutaj nie widać, ale widać, że to jest kochająca, szczęśliwa rodzinka. I być może to wakacje sprawiają, że ten ojciec ma czas, żeby się z tym swoim synem w ten serdeczny sposób porozumiewać. Zdjęcia, które zyskały wyróżnienia, każde z innej bajki, można powiedzieć. Najbardziej interesującą formułę znajdujemy w tym pierwszym spojrzeniu przez różowe okulary, gdzie znowu poprzez ten prosty zabieg techniczny widzimy jak gdyby pewien problem, jaki z wakacjami się często wiąże, gdzie wszystko nam się wydaje piękne, kolorowe i różowe, ale Poprzez tą fotografię budzi się w nas refleksja, że to tylko wakacje, że to tylko tak w tym momencie ten nastrój, ten klimat sprawia, że tak nam się to wszystko wydaje piękne, a życie pewnie toczy się obok, całkiem gdzieś indziej, łącznie z zagrożeniami, jakie problem wakacyjnych spotkań z sobą niesie i tak dalej. A więc wiele, wiele wątków i refleksji można snuć, patrząc na tą jedną fotografię. Zdjęcie poniżej to jest właśnie przykład tego, czego najczęściej szukamy, będąc fotografami. Szukamy ciekawych, niesamowitych sytuacji, zdarzeń, które się nam trafiają, które warto uwiecznić. I tutaj właśnie jest bardzo fajny przykład refleksu reportera, który potrafił taką scenę uchwycić i tylko pozazdrościć temu wielbłądowi, że tam miał tak blisko do tego ucha. Trzecie, na dole zdjęcie z kolei jeszcze inna bajka. To jest jeszcze inna bajka, gdzie znowu prościutka scenka, zdawałoby się do zarejestrowania wszędzie, łącznie tutaj nad tą słynną wągrowiecką bifurkacją, dobrze mówię?
Ale wągrowiecką trzeba powiedzieć.
<laughs> Tak, wągrowiecką. Natomiast znowu nie wiemy do końca, jako jurorzy, nawet ja jako powiedzmy gdzieś tam doświadczony w technikach fotograficznych, bo jeszcze zaczynałem pracować zupełnie tam pod tym powiększalnikiem, wręcz manualnie i tak dalej, nie jestem w stanie ocenić, rozstrzygnąć, czy to był świadomy zabieg tego elementu malarskości w tą fotografię, czy to po prostu bardzo kiepski sprzęt, którym się posługiwał artysta, sprawił, że zdjęcie ma niesamowity koloryt i taką fakturę malarską, która wręcz nasuwa jakieś skojarzenia z Chełmońskim czy innymi gierymskimi malarzami polskimi okresu Młodej Polski. Także bardzo, bardzo przyjemne, malownicze zdjęcie, a jakże w naturalny sposób oddający ten klimat wakacyjny. I tak bym mógł prawie o każdym z tej fotografii
Grand Prix tegorocznego konkursu zdobyła Beata Wawrzyniak z Wągrowca, która w nagrodę otrzymała lustrzankę Nikon D3000.
Nagrodę Grand Prix. Jako dowód ma Pani pudełko z pięknym aparatem. Serdecznie Pani gratuluję.
W kategorii dla dorosłych najwięcej głosów uzyskała fotografia Mglisty dzień Joanny Kołodziejczak z Bartodziej, która jako nagrodę otrzymała urządzenie wielofunkcyjne firmy Canon. W głosowaniu internautów w kategorii młodzieżowej najwięcej głosów zdobyło zdjęcie Burza Natalii Szymańskiej z Wągrowca, która w nagrodę otrzymała odtwarzacz DVD.
Portal WRC.pl.